Ja jestem weteran depilacyjny! Au! Ja widzę, co ty robisz!
Dobra, ale teraz tak.
Znowu się spierdza. Jak jest człowiek...
Ja nie mam brudnych stóp?
No chyba masz. Jak człowiek jest wygimnastykowany, no to, no to się zginają.
No.
Hejka, hejka, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj film o depilacji. Poprzedni spodobał wam się bardzo, bardzo mocno, także wychodzę naprzeciw i dzisiaj będziemy e, testować inne produkty, e, także zapraszam was bardzo serdecznie. Mm, A na samym początku przypomnę tylko, że będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz i zostawisz kciuka w górę pod tym właśnie filmem. E, I nie przedłużając, przechodzimy do tematu filmu. Jak sam tytuł Wam wskazuje, dzisiaj e, opowiemy sobie o jedenastu rzeczach, które musimy wiedzieć o depilacji, zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Nic nie będzie tu oczywiste. Nic. Zacznijmy od pierwszego punktu. Um, istnieje mnóstwo rzeczy do depilacji i marka Veet przesłała mi e, sporo produktów ze swojej oferty i tutaj będziemy je testować, także zrobimy taki szybki przegląd, co tam mają i do czego to służy. Ja chcę tylko zaznaczyć, że produkty do depilacji dzielą się zarówno na skórę, jaką posiadacie, na partię cza- ciała, mhm. na partię części ciała, które chcecie depilować, e, więc warto na to zwrócić uwagę i dopasować ten produkt do waszych indywidualnych preferencji, e, do waszej skóry e, i do tego, co chcecie sobie wydepilować. Nie mówię o włosach na głowie. To co? Teścik? Mężu, teścik?
Mhm.
Mhm. Już tak za kamerą. Trzęsie się obraz? Mój mąż się boi. Pragnę zauważyć, że na potrzeby tego filmu dość mocno się zapuściliśmy. Będzie to szarpać. Ja zapuściłam włosy na nogach, generalnie mój mąż wczoraj robił mi na nich warkoczyki. Za- zapuściłam też wąs, zapuściliśmy oboje brwi. Wyglądamy, jakbyśmy wrócili z Himalajów. Będzie to szarpać. <laughs> Przejdźmy do tematu odcinka.
Jakim jest jedenaście rzeczy, które musicie wiedzieć e, o depilacji. I tutaj razem zrobiliśmy takie wademekum, ponieważ na Instagramie pytałam Was e, o Wasze triki, o Wasze pytania, które chcielibyście tutaj zawrzeć i, i uzyskać na nie odpowiedź. E, I film jest zrobiony również z marką Veet, ponieważ ja tych produktów używam od zawsze właściwie i są w mojej szafce. Połączymy to wszystko. Ja nie jestem guru depilacji. Co prawda liznęłam każdego sposobu depilacji i każdy przetestowałam na własnej skórze.
To za wszystkie te razy, kiedy na mnie krzyczałaś.
Ała! Przecież ja na ciebie nie krzyczę!
Za wszystkie te razy, kiedy nie było obiadu.
Oj, to dużo razy.
Za wszystkie te razy.
E, natomiast ostatecznie skłaniam się ku jednemu sposobowi, jakim jest krem do depilacji, czyli bezboleśnie, a skutecznie. A kto jaką depilację wybiera, to już wszystko zależy od ciebie samej, od ciebie samego. Mm, I będziemy lecieć punkt po punkcie, e, także skupmy się teraz i zapamiętujmy. Przygotowałam sobie ściągę, patrzcie, jaki mam jakże piękny zeszyt, papirus wręcz. Okay. I pierwsza rzecz, którą chciałabym poruszyć, to odpowiedni produkt. Już zaczęłam o tym mówić. Dzielą się one i na wąs, i na bikini, i na pachy, i na kremy, i na woski, woski w plastrach, woski podgrzewane. Dlaczego opowiem Wam w innym kadrze? Marta, dawaj. Plastry do depilacji nóg będą zdecydowanie szersze niż plastry do depilacji wąsika. I wyobraźcie sobie teraz majtać po twarzy takim wielkim plastrem z woskiem, bądź go wycinać, to jest wykonalne, ale po co, skoro można kupić coś takiego, co jest już przeznaczone pod danym kątem. Plaster bikini, plaster na nogi i plastry pod pachy. Też macie tutaj porównanie. Wiadomo, że mamy skóry różne i te produkty mają w swoich składach składniki, masło maślane, masłem popchane. Masłem to trzeba, masłem.
Jakim masłem?
Masło zawsze pomagało masło.
Gdzieś widziała masło.
Które pomagają danemu rodzajowi skóry z tą um, depilacją się zmierzyć. I jest ona po prostu dla niej przyjemniejsza.
Wiecie, że coś takiego jak krem do depilacji dla facetów? Dla facetów krem do depilacji? Można się depilować? Boję się.
Męskie opakowanie.
To dostałem specjalnie dla mnie, w końcu dostałem coś, znaczy nie w końcu, bo już kiedyś dostałem, bo pamiętam, że dostałem parę razy już, ale dostałem coś specjalnie dla mnie od marki Veet, żeby sobie ogolić brzuch, bo podobno, podobno jak się ogoli, to takie <clears throat> mięśnie wychodzą.
Tak. Plecy, ale nie będziemy tego pokazywać. A z tej strony, aha, tutaj, tu, tu jest większy.
Tutaj, takie mięśnie podobno wychodzą. Zobaczymy, czy taki efekt będzie.
<laughs>
Yy, tak mi wmówiono.
Ale to już jest nieodwracalne!
Nie, to jest to już po, po ptokach.
Ej, ale czemu tak dużo? Ej, to miało być szpatułką tuku!
Nie, tutaj jest okej.
Szpatułką!
To jest szpatułka. Szpatułka jest do zdejmowania, miś.
Zobaczymy, czy nie kłamali na opakowaniu. Zbluruj mi fałdki.
Kochanie, ty masz same mięśnie, jak mi to zawsze mówisz.
No mam. I w końcu to widzę w kamerze.
Ej, ej, uważaj.
Ale jestem mięśnie. Czuję, że mi rosną mięśnie.
<laughs> Czujesz?
Czuję.
Widzisz, ile ty tu masz kłakolindów? Jaka litolinda!
A czemu nie pójdziesz po jakiś ręcznik?
Tu mam.
A szpatułka?
No to ty miałeś.
Była.
Daj, bo to musi być męska szpatułka, męska.
To jest dla mężczyzn szpatułka. Ona, ona inaczej wygląda.
Jestem mężczyzną tatu.
Czuję ten specyficzny zapach palonego kurczaka.
Zobaczcie, jak mu się włosy pokarbowały.
I teraz tak, kochanie.
No. Mój mąż mnie instruuje, jak depilować.
Ja chcę mieć pod mięśnie.
<laughs> Aha, okej.
Mnie to nie interesuje.
Okay.
Ja chcę się później zobaczyć w lustrze i zobaczyć mięśnie. Ale to nic nie robi.
Jak się czujesz z gołym brzuszkiem?
Zimno.
<laughs>
Ale będę śliski i spadnę z łóżka.
Kochanie, ty spadniesz z łóżka, a co będzie, jak na ciebie się położę? Ja przelecę!
No, no.
Kwestia peelingu. I tutaj e, pojawiło się e, bardzo wiele e, waszych jakby e, odczuć, bo trzeba e, zauważyć, że każda skóra jest inna i każda skóra czegoś innego potrzebuje. I jeden e, będzie miał lepiej, gdy zrobi peeling w ten sam dzień, e, kiedy depilację, e, drugi będzie miał lepiej, gdy zrobi zaraz po depilacji. Ja tutaj powołam się na moje doświadczenie e, i moją taką rutynę poprzedzającego dnia zaplanowaną depilację robię peeling. Ja mam do polecenia tutaj dla Was dwa peelingi. Jeden do depilacji e, szczególnie woskiem i jest to peeling kawowy. E, On zdziera absolutnie wszystko, dodatkowo zostawia piękny kolor skóry, co widzicie na jednej nodze. Drugi to peeling cukrowy i on e, również jest znakomi. On zostawia taki, taką tłustą warstwę na skórze. On już bardzo mocno nawilża naszą skórę, e, co jest e, przydatne bardzo na przykład e, przy depilacji kremem, więc to się super sprawdza. E, jakoś e, lepszy jest poślizg tej maszynki, znaczy tej, tej łopatki i lepiej schodzą włosy. E, jeżeli na przykład będziecie chcieli robić e, zaraz przed depilacją. To tak z mojego doświadczenia. I robię go dzień przed depilacją. Dlaczego? E, dlatego, że skóra e, musi jakby trochę odpocząć.
Peeling to też ingerencja w naszą skórę. Zdzieramy martwy naskórek, więc to jest normalne, e, że generalnie ta skóra będzie potrzebowała się zregenerować. Po czym następnego dnia wieczorem, bo to jest najważniejsze, wieczorem przychodzę do depilacji. Dzięki peelingowi depilacja stanie się skuteczniejsza. Skoro peeling mamy, to przechodzimy do depilacji. Depilacja zawsze wieczorem, dziewczyny. I to yy, nie ma znaczenia, jaką macie skórę, jaką macie tendencję. Zawsze wybór depilacji wieczorem będzie sprawdzał się lepiej. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli depilujecie kremem, to tam pół biedy, ale jeżeli depilujecie na przykład woskiem, czy to wąsa, pachy, bikini, czy nogi, nieważne, e, trzeba tej skórze dać odpocząć. Ta skóra potrzebuje się zregenerować. A najlepiej regeneruje się właśnie nocą, bo nie ociera jej nic. Najlepiej to iść spać bez majtek, wiecie o co chodzi, ze względu na to, że żadna gumka gdzieś tam nie ociera nas w, w tych okolicach, które są aktualnie bardzo wrażliwe. Żadne twarde dżinsy nie ocierają nam o łydki, które chwilę temu były depilowane. Ja sobie zaraz odbijam.
Nie!
Więc nie, nie robimy czegoś takiego. Lepiej iść spać e, przez całą noc. Ta skóra ma dość czasu na regenerację.
No, no co, no co, no co?
Aha! Nie, nie. Kochaj mnie! Ty masz sobie tyle zła!
Przecież nie pociągnę tak od razu.
No jasne. Wszystkie te razy, kiedy nie chciałeś remontu.
Kiedy?
To za wszystkie te razy, gdy narzekałeś, gdy ja coś chciałam, a ty nie. To za wszystkie te razy, którym wy nie, nie wyciągnąłeś tych skarpetek, tylko cały czas byłeś takim... Dodatkowo przez noc nie jest narażona na promienie słoneczne. No nie, nie robi się tego, no nie będę tutaj udawała naukowca, doktora i, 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 i nikogo innego. No nie robi się tego na głupi chłopski, babski rozum, wiecie o co chodzi. Spać w luźnych rzeczach, żeby nic nas nie ocierało, żeby nic nas nie uciskało, gumki w majtkach, w, w okolicach bikini, które mogą powodować wrastające włoski. Także zwróćcie na to uwagę, może będzie mniej sexy na wieczór, ale przynajmniej potem się to zdecydowanie opłaci. Ukojenie po depilacji. Tutaj e, było bardzo dużo e, różnych waszych opinii. E, jedne mówiły, że absolutnie nie balsamować niczym. Drugie z was e, uważało jednak, że to jest bardzo dobry Pomysł. Ja osobiście polecam delikatne produkty, na przykład na bazie aloesu, które bardzo dobrze łagodzą podrażnienia i jeżeli coś tam macie, jakieś zaczerwienienia, coś poszło nie tak, to aloes bardzo dobrze się tutaj sprawdzi. Jeżeli depiluję się kremem, to świetnie sprawdza mi się masło do ciała, które pachnie obłędnie i dodatkowo niesamowicie ją natłuszcza, przez co jest turbo zregenerowana, nie macie żadnych suchych, białych nóg. Ja to zawsze mówię, takie białe, proszkowe nogi. Nie depiluj się w trakcie okresu. To jest kolejny podpunkt. Nie depilujemy się, bo wtedy jesteśmy po prostu bardziej wyczulone na ból. I coś, co nie boli aż tak bardzo, boli nas wtedy bardziej. Jeżeli chcecie już realizować depilację podczas okresu, to wybierajcie krem, który jest turbo bezbolesny e, i po prostu będziecie się wkurzać w naturalny sposób, a nie będziecie dokładać do pieca. Bardzo dużo pytań pojawiało się odnośnie długości, trwałości tej naszej depilacji. I tak, ja Wam mówię, że ja najczęściej wybieram krem do depilacji, bo, bo jest dla mnie bezbolesny, a mój próg odporności na ból jest minus siedemset, czyli żaden. E, szczególnie boli mnie na nogach. E, wąsa sobie jestem w stanie wydepilować, ręce to jest super sprawa na depilację. Ej, to jest super. Się przyzwyczaiłam do tego ten. Trochę y, boli, ale to już, wiesz, nie, nie wywiera na mnie takiej reakcji. Ja jestem weteran depilacyjny. Au! Chodzi o nogi, no to, no to, to jest duża płaszczyzna i, i ja wolę, wolę krem. Wolę krem, e, chociaż wiem, że krem nieco krócej się trzyma. I jeżeli e, depilujecie się regularnie woskiem, e, to te włosy będą odrastać w mniejszej ilości, ponieważ wyrywacie je z cebulkami e, i będą rzadsze, będą e, słabsze i tak dalej, i tak dalej.
Ale będzie ciągnięcia. Żeby się dobrze przykleiło.
<laughs> Jaka menda. Paździowa!
<laughs> Nie, jeszcze nie, ja nie jestem gotowy. Ja nie jestem gotowy.
A ty... Ja widzę, co ty robisz!
Dobra, ale teraz tak.
Znowu się spierdza. Bo to nie jest tak, że pociągniecie plaster z woskiem raz i jeb, nie będziecie mieć włosów, nie?
Z miłością.
Dobrze!
Z miłością.
Nie! Kurwa! Gdzie ty masz miłość? Chyba Przez trzy miesiące. To tak nie działa. W trakcie, gdy będziecie robić ją regularnie, no to tak, włoski y, wyrastają rzadziej, znaczy rzadsze, y, wyrastają wolniej i są zdecydowanie słabsze. Czas trwania mm, gładkich nóg po takiej depilacji, gdy już usystematyzujecie ten efekt, to jest około spokojnie trzy tygodnie. Przynajmniej ja tak miałam, gdy depilowałam się sukcesywnie plastrami e, z woskiem bądź depilatorem, bo to jest jeden ciort, no nie? Z tym, że plastry z woskiem są turbo tańsze. Natomiast jeżeli chodzi o krem do depilacji, no to ten efekt utrzymuje się tydzień do półtorej, w zależności jak często robicie, jaki, ma, jaki macie rodzaj włosa. Ale ja gdy robię depilację, to spokojnie nie muszę depilować skóry podczas nakładania samoopalacza, który zawsze nakładam, więc ten tydzień, półtorej mam spokój i, i, i gładkie nogi. Wiadomo, że na końcu już te, tam trawka rośnie, natomiast jest to wszystko do przeżycia i jest bardzo spoko. I skoro już powiedziałam o samoopalaczu, to depilacja kontra samoopalacz, bo to Was bardzo interesowało, jak to w ogóle poukładać sobie w głowie, żeby to miało ręce i nogi. Nakładanie kremu do depilacji, czy jakiejkolwiek depilacji, podczas gdy mamy ten samoopalacz w pięknej, ładnej, równej warstwie na skórze, nie jest dobrym sposobem, ponieważ można sobie po prostu zrobić kuku, czyli pasy startowe, białe po prostu paski na rękach czy nogach. Więc w trakcie, gdy mamy samoopalacz, rezygnujemy z depilacji, dlatego ważne jest, żeby przed nałożeniem samoopalacza tą depilację zrobić. Ja to robię tak, peeling, później jest depilacja, później ewentualnie drugi peeling po tej depilacji, żeby włoski nie wrastały i nie było z tym żadnego problemu. I później jest samoopalacz. Znowu mamy tydzień, półtorej i powtarzam cały, cały ten system od nowa. To jest, sprawdza mi się już od wielu lat. Polski być trudny język jak ja pitole. Bardzo dużo osób ma z tym problem. Krostki, potem zajmiemy się wrastającymi włoskami. Jak zrobić, aby mm, krostek nie było? Pierwsza rzecz, którą bardzo często też widziałam, że robicie, to depilacja na sucho. To jest najgorsze, co można w życiu se zrobić, nie? Depilacja na sucho. Ja absolutnie nie rzucam kamieniem, ponieważ ja robiłam to samo. Niejednokrotnie się spieszyłam, a na kolanach były włosy, więc było, trzeba było jechać maszynką. Przy czym jak się spieszyłam i ubierałam, to widziałam, że, że nie wygląda to dobrze i trzeba było założyć dżinsy. Nigdy nie robimy depilacji na hipcika. Lepiej załóżcie sobie od razu dżinsy, niż macie robić ją w przeciągu trzech minut i, no i nic z tego dobrego nie wyjdzie. Niezależnie jaką metodę wybieracie, warto przed depilacją zrobić y, długą, ciepłą kąpiel. Niech ta skóra się zrelaksuje, niech zrobi się jej ciepło i przyjemnie, a potem targać. No nie? Nie odwrotnie.
E, wtedy zdecydowanie łatwiej e, nam robić tę depilację i jest ona mniej bolesna. E, a w przypadku e, kremu do depilacji czy żyletki te włosy są po prostu zmiękczone e, i jest nam e, łatwiej je po prostu zdjąć ze skóry. To jest naprawdę dobry sposób i ja zawsze robię depilację po kąpieli. Dodatkowo po każdym goleniu depilacji nakładajcie ten aloes. Jeżeli macie skłonności do y, pojawiania się tych krostek, to aloes powinien Wam bardzo, bardzo pomóc. Dodatkowo jest taki niby sposób, ja go próbowałam, u mnie się nie sprawdził, ja nie mam jakiegoś problemu z krostkami po depilacji, natomiast y, mówi się, żeby najpierw golić z włosem, potem pod włos. Golimy je pod włos, to one są krótsze, przez co jakby nie wyginają się w drugą stronę, o ile wiecie, o co chodzi, nie podnoszą nam skóry i tutaj nie, nie wdaje się żadna infekcja, stan zapalny, bo już są krótsze, no nie? Więc jest to jakby bezpieczniejsze. Wydaje się to logiczne. Ja tego próbowałam, u mnie nie do końca się to sprawdza. Ja sobie y, zrobiłam po prostu kuku na kolanie, bo, bo nie jestem przyzwyczajona do depilacji z włosem, e, do golenia z włosem i to była przy, zwykła żyletka e, i po prostu e, no auć. Druga rzecz, z jaką się mierzycie, to ciemne pachy, ciemne miejsca po depilacji w okolicach bikini e, i pytałyście się, skąd to się bierze i dlaczego to się bierze. No czynników jest wiele. Ja tutaj odrzucam czynniki jakieś chorobowe. Zajmiemy się tylko i wyłącznie depilacją, a tutaj ma wpływ na to zła, niewłaściwa depilacja. Uszkodzenie skóry i uszkadzanie jej bardzo często. Zbyt szybkie nałożenie antyperspirantu po depilacji. Lepiej dać tej skórze ten dzień, jak ją wydepilujecie, wygolicie, to idźcie spać i dajcie jej chwilę. Ja wiem, że część, na przykład ja pachy też golę rano, bo wiecie, po nocy to, to tam już coś widać, no nie? Ja wiem, o co chodzi. Natomiast no jeżeli ktoś jest bardziej wrażliwy i ma takie skłonności, no to coś za coś, no nie? No musimy tutaj jakoś znaleźć złoty środek, więc weźcie to pod uwagę. Jeżeli depilujecie bikini na przykład albo pachy i macie te y, plamy, to może zrezygnujcie z żyletki y, i wybierzcie na przykład krem do depilacji, y, albo w okolicach bikini wybierzcie sobie y, plastry do depilacji. Y, wtedy nie uszkodzicie skóry i nie będziecie trzeć żyletką po tej skórze, bo to nie jest tak, że żyletka wie, o kurde, jadę, włos, nie, o skóra, nie wezmę, nie wezmę, nie. Nie ma tak. Ona zdziera nam wszystko razem z y, częścią skóry, razem z tym, y, z włosami. Więc w okolicy tak wrażliwe jak bikini czy pachy, no to robi się nam tutaj, wiecie, no problem, no nie?
A jeżeli już macie takie problemy, wiecie, że, że te ciemne pachy bikini są, to użyjcie na przykład rumianku, okłady herbata z rumianku i okłady tego rumianku. E, wybiela również ogórek, wybiela cytryna, tylko nie zaraz po depilacji, bo to jest też kwas. Jeżeli kwasy, to delikatne kwasy możecie na to nakładać, tylko wiadomo, nie od razu po depilacji. Dajcie te, tej skórze e, się wszystko zagoić i, i, i spokojnie, tam nawet mogą być już włosy, no nie, żeby luz, ale żeby ta skóra nie miała żadnych uszkodzeń. To jest bardzo ważne, można sobie zrobić więcej ym, szkody niż pożytku, nie? Depilacja brwi. Zazwyczaj depilacja brwi wiązała się z pensetą, no nie? Więc yy, no, jedni ci bardziej wrażliwi na ból, no to, no to bolało, nie? E, natomiast jest coś super jak trymer, co jest totalnie bezbolesne e, i można też używać na przykład e, plastrów e, takich e, woskowych, załóżmy od góry i tak dalej. Zresztą tylko dla mnie to jest mało wygodne. No ten trymer sprawdził się świetnie. Wiadomo, że te pojedyncze włoski to trzeba wyrwać, bo on nie jest aż tak precyzyjny. Natomiast wiecie, z góry sobie tutaj wyrównam, tu se wyrównam, monobrew sobie wytnę, nie? E, tutaj sobie mogę powycinać te włosy, które są, a potem już jak są krótsze, to zerwę je woskiem. E, chodzi o te bokobrody, baki, nie wiem jak to się nazywa. U baby. Jeżeli chodzi o wąsa, ja bardzo często wybierałam e, kremy do depilacji, ponieważ były bezbolesne. Mm, I to nie jest tak, że podczas depilacji wąsa te włosy wyrastają gęstsze, grubsze, twardsze e, i tak dalej, i ciemniejsze. No nie, to wszystko, te, te włosy są takie jak, jak przed. Może delikatnie są, że tak powiem, zagęszczone, jeżeli używacie żyletki, nie? Ale jeżeli używacie wosku, na co w ostatnim czasie przeszłam, e, jeszcze trzy miesiące temu e, robiłam depilację kremem, ale ostatnio jak zobaczyłam sumiastego wąsa swojego, to stwierdziłam, że kurczę, chyba spróbuję z tymi e, plastrami do depilacji, bo będzie mi może wygodniej i efekt będzie się utrzymywał super. Pierwszy raz bolało niemiłosiernie. Szybkim, energicznym ruchem. Da, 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 da. Przygotuj. A, nie. Nie bolało, ale nie urwałam też. Za drugim razem poszło już lepiej zdecydowanie. Ała! Ojoj. O, tu jest gładko. A tu spieprzyłam. I za trzecim razem pewnie będzie jeszcze lepiej.
Nie wyrwałaś.
No.
Normalnie teraz nie będziesz mi gilgotać.
Hmm.
E, I jest to super patent, naprawdę, jak dla mnie. Tylko tutaj jest bardzo ważne, żebyście nałożyły ten aloes i nie nakładały makijażu na te nasze wąsy, ponieważ zapchacie, zatkacie wszystko i wyrobią się Wam krosty, narobić sobie takiego dookoła ust krostek. I to nie jest fajne, więc lepiej zrobić to na wieczór, wysmarować się aloesem. Ja, gdy jakieś krostki mi się pojawiły dzień później, posmarowałam to sudokremem. I świetnie zadziałał, więc jeżeli macie, może ten sudokrem też świetnie zadziała na krostki takie po depilacji na nogach czy w bikini, więc spróbujcie. Mi tutaj, jak się pojawiły jakieś, to zdało egzamin na medal, więc może i Wam się ten patent przyda. Teraz przejdziemy do takiego bonusowego tematu tego odcinka, jakim będą Wasze haki. Najczęstszym pojawiającym się hakiem była maszynka do golenia plus odżywka do włosów. Różne rzeczy zastępujecie, bo był tam też płyn do higieny intymny, intymnej, szampon i tak dalej. Jednak najwięcej dała nam odżywka. I wiem dlaczego, ponieważ odżywka daje najlepszy poślizg tej maszynce. I tak zgadzam się, ja używam zazwyczaj pianki, natomiast ta odżywka jest świetnym sposobem, bo wiem, że jak mi kapnie z włosów na płytki, to po prostu idzie się zabić pod prysznicem, więc y, uważam, że maszynka ma świetny, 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 świetną trasę. Jeżeli chodzi o ból e, przy depilacji, to bardzo często używałyście lodu, e, takich, e, wiecie, żeby sobie schłodzić te okolice i to jest fakt, to się świetnie sprawdza. No ktoś mi tu powie, Marta, ale chwilę temu mówiłaś, że kurde gorąca kąpiel, bla, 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 a ty teraz mówisz, żeby schłodzić. No tak, bo generalnie lepiej jest rozluźnić te włoski, ale jeżeli depilujecie się pierwszy raz albo ma, macie bardzo niski próg odporności na ból, to w tym momencie lepsze będzie trochę schłodzenie tych partii ciała i wtedy wyrwanie tych włosków, bo ból będzie zdecydowanie mniejszy. Ja miałam takie specjalne żelowe em, woreczki, które wkładało się z zamrażarki e, i podczas depilacji się je wyjmowało. Były to gratis do depilatora, po prostu takiego, wiecie, mechanicznego. E, I to się świetnie sprawdzało i powiem Wam, że bez tych y, żelowych wkładek ja nie byłabym w stanie tym depilatorem absolutnie niczego zrobić. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i przede wszystkim przydał. Koniecznie dajcie znać y, i wpiszcie w komentarzach swoje sposoby na depilację. Dajcie znać też, czym Wy depilujecie nogi, ręce i głowę. W sensie, że twarz. E, bo jestem bardzo ciekawa. I co? Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dziękuję Wam za pomoc w przygotowaniu tego odcinka, zwrócenie um, uwagi na kilka spraw, które chciałybyście się w tym odcinku dowiedzieć. Żegnam się z Wami i całuję bardzo mocno. Wpadajcie na Instagrama. Do zobaczyska. Pa!
I jest to też trymer do nosa, tak. Ale tutaj raczej jak mam, to każdy się czepia. Ej Marta, ale masz włosy w nosie. O, o, o. A jak Marta wyrwie włosy w nosie, mm, Marta, włosy w nosie są potrzebne. Tak, bo mam je tylko tutaj. No nie, są tam dalej też. No nie. Więc nie muszą mi wystawać z nosa, żeby było wiadomo, że mam włosy w nosie. Uwierzcie mi, tam głębiej, tam bliżej mózgu są. Okej.